Witajcie serdecznie w serii opowieści o armiach, w której będę miał wielką przyjemność opowiedzieć Wam o wszystkich armiach, które są dostępne w tej chwili w grze Bogowie Wojny Lee. Zapraszam serdecznie na stronę w w w kropka g m board games kropka com, gdzie można znaleźć więcej informacji o zasadach gry, a także o wszystkich armiach, które w niej występują. Jeżeli lubisz armię o bardzo dużej liczebności, która ma potężną artylerię, która może zmieść przeciwnika, to armia Unii jest dla Ciebie. Armia Unii była jedną z pierwszych dwóch, które pojawiły się w grze. Jej siła polega zdecydowanie na liczebności. Gracz, który tworzy rozpiskę dla Armii Unii, posiada darmowe brygady. Za każde zakupione brygady piechoty i kawalerii będzie można wystawić kolejne, które dostaje się niejako za darmo. Dzięki temu Armia Unii należy do najbardziej liczebnych w całej grze, więc nie musisz się martwić tym, że jakaś inna armia będzie posiadała przewagę liczebną nad twoją, to twoja armia będzie zdecydowanie posiadała przewagę liczebną, zwłaszcza jeśli chodzi o piechotę. Nieco gorzej jest niestety z wyszkoleniem, dlatego że ta piechota ma limit niestety ilości, cała armia Unii ma zresztą limit ilości wyszkolonych jednostek, jednostek weterańskich, jednostek elitarnych. Pod tym względem armie zawodowe europejskie będą znacznie lepiej się prezentować, więc no niestety trzeba bardziej gdzieś postawić nie na jakość, ale też na ilość, żeby móc zwyciężyć przeciwnika. Jazda Armii Unii całkiem dobrze sobie radzi, ma nieco niższe morale od jazdy konfederackiej, natomiast potrafi się przede wszystkim spieszać i może też być dobrze uzbrojona, więc bardzo dobrze będzie spełniać przede wszystkim rolę osłony dla całej armii, zdobycia i utrzymania jakiegoś punktu strategicznego do momentu, kiedy nie dojdą tam główne siły, jakiś twój główny korpus. Na pewno bardzo dużą przewagą Unii jest jej artyleria. Unia posiada artylerię różnych rodzajów, także o dalekim zasięgu, łącznie z artylerią ciężką. I ta artyleria, co jest bardzo ważne, jest bardzo tania. Zatem będzie można jej wystawić naprawdę duże, duże ilości. I co jest jeszcze istotne, Unia posiada artylerię w korpusach, ale także posiada artylerię rezerwową armii, dzięki której gracze dostają i dodatkowe znaczniki patrolu, no i dodatkowego generała, który tą artylerią rezerwową będzie dowodził. W przypadku armii Unii jest to generał Hunt, który jest naprawdę dobrym dowódcą i który dodaje do tej artylerii do strzału aż dwie kostki, co sprawia, że zgrupowana w artylerii rezerwowej armii artyleria Unii ma naprawdę potężną siłę ognia.
Jeśli chodzi o artylerię, na pewno mocnym punktem Unii jest również możliwość wystawiania jej w korpusach, gdzie dowódcy tej artylerii w korpusach będą darmowi, więc umożliwi Wam to wystawienie też większej liczby jednostek, nie będziecie musieli płacić za, za swoich generałów. Warto też zaznaczyć, że bardzo tania jest dodatkowa amunicja, którą możecie kupić jako dodatki, rzeczywiście dzięki temu zwiększając siłę ognia waszych armat. Jak każda armia, armia Unii posiada również i swoje wady. Wspominałem już o tym, że macie ograniczoną liczbę jednostek weterańskich i elitarnych, które będzie można wystawić, więc wasza armia będzie liczna, ale nie będzie miała aż tak dużo dobrych, elitarnych rzeczywiście jednostek. Natomiast zdecydowaną wadą armii Unii są jej generałowie. Faktycznie jest to armia, która posiada jedno z najgorszych dowództw. Jest tam kilku naprawdę wybitnych generałów, można na nich trafić, bardzo dobrych, mających cztery pięć dowodzenia, ale jednak częściej będziecie trafiać na tych średnich albo po prostu nawet słabych. Jest sporo dowódców korpusów, którzy mają zaledwie dwie kostki dowodzenia, to jest bardzo mało, nie pozwala to na jakieś zaawansowane manewry. Jest sporo takich, którzy mają co najwyżej trójki i tak dalej. Wasi wodzowie naczelni też nie, nie są jacyś specjalnie dobrzy, może poza jednym, dwoma wyjątkami, którzy są rzeczywiście przyzwoici, ale nie ma tam nikogo wybitnego. Co za tym idzie, trudno armią Unii realizować jakieś skomplikowane plany taktyczne, jakieś po prostu dalekie obejścia na flankach, skomplikowane manewry. Po prostu wasi dowódcy nie będą do tego zdolni, żeby takie manewry wykonywać. Stąd też raczej trzeba liczyć na dużą liczebność, potężną siłę artylerii i naprawdę dobre uderzenie frontalne.